Jak sama nazwa wskazuje, terapeuta środowiskowy jest osobą, która wdraża zarówno postępowanie diagnostyczne w środowisku pacjenta, jak i wdraża interwencję w środowisku pacjenta. Terapeuta środowiskowy jest niezbędnym ogniwem zarówno procesu diagnostycznego, jak i procesu interwencyjnego, ponieważ w unikalny sposób może ocenić obszary problemowe, których nie będziemy w stanie zdiagnozować w gabinecie. W momencie ustalenia diagnozy terapeuta środowiskowy może wesprzeć rodzinę, szkołę, dziecko oraz pozostałe środowiska, w których ono funkcjonuje, we wdrażaniu konkretnych oddziaływań oraz w ocenie skuteczności tych oddziaływań w procesie leczenia pacjenta. To, co jest bardzo istotne także z punktu widzenia terapii środowiskowej, jest dynamiczniejsze, szybsze i skuteczniejsze wejście w relację z pacjentem z racji bycia w środowisku pacjenta i blisko jego problemów, ale także tych stron, które uznalibyśmy za mocne.